H D R dziesięć plus. Eee, no, panie kolego, to co ja, ja skomentuję to, co widzę na ekranie. Widzę strasznie przesycony ekran. Ten blok jest taki żółty, jakby, jak nie wiem, w ogóle ta trawa taka zielona. Strasznie przecież przesycony i możesz tego H D R-a robić na szerokim lenzie, na zwykłym lenzie, na trzy iks, na telefoto. No w każdym razie na wszystkich lensach z tyłu w trzydziestu klatkach na sekundę w cztery K. W sześćdziesięciu już mi się to nie wyświetla na, na ekranie, że taka opcja jest włączona, więc zapewne tego nie ma. Jak i przednia kamera, nie mam informacji, że chyba że w ustawieniach trzeba ustawić na przednią. No to może tak, ale to już nie będziemy się w to zagłębiać. W każdym razie, komentując to, co widzę na ekranie, to ta trawa wygląda jakbyś jak w jakiejś bajce, kreskówce. No to ona nie jest taka zielona. No to niebo też nie jest takie. To jak, jakby, jakby na obrazie namalowane. Także <clears throat> H D R na iPhone'ie wygląda przynajmniej kolorystycznie zdecydowanie lepiej. Nigdy nie lubiłem H D R, bo on zawsze tak robił takie intensywne to światło. H D R najlepiej <clears throat> zobaczyć w, w cieniu. Popatrz, cień. I teraz to widzisz, no to ładnie wygląda, ale nie wiem, czego się ludzie podniecają tak tym H D R-em. <clears throat> Ja jednak wolę oglądać normalnie, bez. No ale to ja. Człowiek w podartych butach. No. Hashtag bieda kropka p l. Nie wchodźcie na, na tą stronę, bo tam jest jakiś wirus, no. <laughs> Sprawdzałem. No i w zasadzie to tyle w, H-, w H D R-ze. Ja muszę wracać, bo jestem na przerwie. I panie, mm, lumpeksowa szmata. <laughs> Co kurwa? Lumpeksowa szafa, nie szmata. Ale stabilizacja jest, jest niezła, słuchaj. Ja idę i mam na telefoto, no. Zap-, zapytałeś, dlaczego tak robię to na raty. No nie jestem ci w stanie w jednym, znaczy byłbym w stanie p-, pokazać wszystko w jednym wideo, ale to wideo trwałoby bardzo długo. I nikt by tego ca-, całego nie, nie oglądał. A tak to masz szczegółowe testy, a nie takie, że a, jest dobrze, oj, oj, pokazał ryj i, i powiedział, że jest dobrze i tyle. Bo większość teraz tych testów tak wy-, wy-, wygląda, że jest twarz, e, pre-, prezentera na całym ekranie, z tyłu gdzieś iPhone czy tam co i, i mówi, że jest dobrze. <laughs> Aut-, autofokus oczywiście, że będzie działał, bo to jest tylko kwestia <clears throat> H D R. Pozdrawiam i polecam. Dobra, idę, bo tutaj mam do kościoła.